Siema, ja jestem VADOSE i witam was w Slenderze The Arriv- Arrival. Troszeczkę spóźniony horrorek halloweenowy, ale no... Yy, postanowiłem to nagrać. Troszeczkę za głośno. Okej. No, więc no. Horrorek jest, nie wiem ile, na ile długi. Chyba będzie z tego tylko jeden odcinek, bo prawdopodobnie zaraz się zesram i wyłączę nagrywanie. Będzie dużo darcia pizdy, bo jest już godzina dwudziesta pierwsza. Yy, dwudziesta pierwsza wtorek. Yy, I zaraz się zesram, bo kurwa gram w nocy i zaraz jebnę na zawał, a przed chwilą oglądałem jakiś horror, więc no, startujemy. Kurwa mać, już sama muzyka mnie rozpierdala w tej grze. Nie będę tego tłumaczył chyba, bo i tak kurwa każdy chyba zdąży. Zatrzymajcie sobie film i... Ten. Kurwa, horrory bardzo mało gram, bardzo mało horrorów ogólnie gram, więc no. <laughs> To jest chyba jakiś yy, mój drugi horror, bo jeszcze ogólnie grałem, nie, trzeci, bo grałem w Blair Witcha, jak i w tego, kurczę, no nie, Shift, Run. Jeszcze grałem w, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa ta gierka, kurczę. Dobra, grałem, no w grę. <laughs> Wkleję wam tutaj, poka-, no, grę, w którą ja grałem. Nie pamiętam nazwy teraz. Zapomniałem. O kurwa, już się zaczyna. Jeśli w grze jest run, to oznacza coś złego. Bo jeśli nie biegniemy, to to jest wręcz łatwe. Tutaj widać, zatrzymaliśmy się w lesie. Jakieś chmury, kuźwa. Już, już się zaczyna. Niebo się chmurzy. Pierdziele. Już zaczynam się srać powoli. Nie no, kuźwa, nie zasnę dzisiaj. A wy widzowie możecie napisać w komentarzach, jak wam minęło Halloween. Czy je obchodzicie, czy go nie obchodzicie. Czy jesteście z rodziny, kurwa, yy, religijnej i wam starzy zabraniają. Ja na przykład spędziłem bardzo dobrze moje Halloween. Jak i Dzień Wszystkich Świętych, obejrzałem sobie horrorek, Cmentarz Zwierząt i całkiem fajny horror.
Kurwa. Słyszałem jakieś kroki. siedemnaście. <laughs> Mam słuchawkę jedną na uchu, drugą nie, żeby kurwa nie zjeść na zawał tutaj. To są jakieś checkpointy czy coś? Main coś tam. Get to Kate House. Okej. Idziemy do Kate House. A po co idziemy do Kate House? Ej, czemu się wydaje, że jak idziemy coraz ten, to się kuźwa ściemnia? Nie no, na stówę się ściemnia. Kurwa na milion procent. O Jezu. Słyszałem jakieś kroki za mną. Pierdolę, nie odwracam się. Pamiętam, że w horrorze się lepiej nie było, lepiej nie odwracać. Idziemy do Kate, kurwa. Czemu ja cały czas to nagrywam? Pierdolę. Kate? Kate? O fuck. Okej. Mhm. Jest latarka!
Zero new messages. One old message.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around.
Okej. Szachy. Gramy widzowie w szachy.
It'll be good when Warren gets there to help you sell the house.
No, coś tyle.
Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance and we can talk.
I can't thank no. Thank thank you enough for coming out all this way.
Press one to delete. Two to return to the main menu.
I help you out. It's been a pretty long road trying to sell this old place. I wish I had turned to you sooner. You ha you have to idea to na how happy I will once this is all behind me. Love you always, Kate. Thank you. O kurwa. Nie wiem, zaraz tu jebnę na zawał. Walizka. Okej, Screech Screech to coś tam, coś tam. Kate, coś tam, coś tam. Kibel. Ja pierdolę, nienawidzę horrorów. I na gówno to kupowałem tą grę.
Hmm. Ty nie zamykaj to okno, ja nigdzie nie ten. Zaraz mi coś wejdzie. To jest jakiś niezły, niezła impreza była, jakiś melanż. Ostry melanż był. Hmm. No totalne. Pik. Dobra, mam kij. Kurwa, się przestraszyłem drzewa. Hmm. Tutaj nic się nie da otworzyć. Okej. Nie no, tu coś wyskoczy. Ja nie patrzę się. Co? Co? Can you see it? Jezus, myślałem, że coś za mną jest. Okej. Nie. Ja tam nie idę. Pierdyle. Przejdę, tam będzie Slender, kurwa. Pierdolę. To było wcześniej, czy co? Mhm. To jest samochód Kate, więc tak naprawdę już mogę jechać do domu. Bo tam jeszcze był taki jeden telefon. Hmm. A tu był ten telefon. Okej. Tu był jeszcze jeden. O Jezus. Kolejny znowu się przestraszyłem czegoś. Dobra, wychodzimy z tego pomieszczenia. Mam pomysł, nagram ten film do tego momentu, jak pierwszy raz się zesram i kurwa usunę tą grę. Bo tu jebnę zaraz. To jest bardzo dobry pomysł. Dobra, opuszczam to pomieszczenie. Zajebiście. Ktoś już krzyczy. Jezu, przecież nagle zaczęło to świecić. Jezu, się przestraszyłem. Co jest? Dobra, ja się nie patrzę za siebie, pierdzielę.
Eee, cześć. Jak się przestanę na niego patrzeć, to mnie zaatakuje, tak? O kurwa! Ty kurwo, głupo, kupo gówna. Walę cię. Ty kurwa, ła, przestraszyłem się. No i co teraz? A co mam teraz zrobić? Jezu, miałem się nie odwracać. Mi tu wyskoczy zaraz. Pamiętam, że w tamtym Slenderze, starszej wersji, to są, to jest jakaś tam, nie wiem, inna, ale no, żeby niektórzy... Aha, tak się nie da. Okej. Że w Slenderze tak było, że no ogólnie odwracasz się i kuźwa za tobą jest Slender, jak się łaziło po lesie. Tak mi się wydaje. No dobra, i tak idziemy, idziemy i co? Dobra, idę w tą stronę. To się wydaje najbardziej. Gdzieś ten. Mapa widać troszeczkę mała jest. O, tu można przejść. Dobra, idziemy. A jednak się tutaj pomylę i mapa będzie ogromna. Jednak miałem rację, mapa jest ogromna. Pa, on tam stoi pewnie. Stoi jak chuj. A. Co przybliżenia można robić? Uuu. Nie, nie odwracaj się. Broń Boże. Zaraz stąd będzie i mnie kurwa. Ale czy wy możecie nie gasić mi światła, kiedy przychodzę? Zaraz tu będę piszczał. Piszczenie na streamie, widzowie. O kurde. Nie, nie chcę spać. Dziękuję. No i co teraz tu? Idziemy dróżką, widzowie, idziemy dróżką. Już dziesięć minut nagrywki jest. <laughs> Zajebiście. Wyświetlenia się robią. Znaczy minuty. Kurde.
Chodzę po tym lesie, chodzę. I tak. Dobra, znowu. Nie rozumiem, w tej grze chodzi o to, że ja chodzę i palę światło, czy co? Jakiś elektryk, elektryk ze mnie, czy... O. Res Residential development takes hold of out, out, outside, czy park outskirts. O kur... Aha. Aha. Coś jeszcze jest? Nie, nie ma. Idziemy dalej. Mhm. Tutaj nic, tutaj też nic. Jak mi się wydaje. Jeśli coś przegapiłem, to przepraszam. Nie znam się, dobra. Czyli tutaj chyba już przejść się nie da. Ty kupo gówna, ja cię widzę.
Widzisz mnie? Co? Chyba widzisz mnie?
Oglądasz mnie. Chodź tu, kurwa, chodź na solówę. Chodź na solo, mordo. I see you, bitch. O kur... Jednak cię nie widzę, żartowałem. Od kiedy ten dom tutaj stoi? Jestem ciekaw. Ten dom się dopiero pojawił. Kurwa, nie patrzę się za siebie. Pierdalaj. Jestem w domu. Jestem bezpieczny. Nic mi kurwa nie zrobisz. Jestem w domu. Dzień dobry. O! Boże, ja pogwałcę wszystkich w domu.
Tępy chuju, godzina dwudziesta!
O! Co to było? O! Ja pierdolę zawał. A nie, stąd wyszłem. Jebane, kurwa, gówno. Wiedziałem, że mnie kurwa ugryzie ta szmata. Jezu, myślałem, że tu kolejna siedzi.
Co teraz tu? Do góry? No to... No co, la... Byłem tutaj. A na górę chyba trzeba wejść. O, telewizor. Jak tu wejść? Yy... Tu nic nie ma. Mam nadzieję, że dla was nie jest za cicho czy coś. Ale no, ja troszeczkę muszę pod, podciszone, bo ja tu bym wręcz piszczał jak dziewczynka. Totalnie. Nie, nie lubię grać w horrory, ale uznałem, że zagram w horror. To jest moja kurwa logika. Dziękuję. Chyba trzeba teraz wejść. Tu nic nie ma do zrobienia. Ale nie no, do góry coś chyba trzeba wejść. Tylko jak tam wejść do góry? Bo tam da się wejść. Tylko jak? Tu coś jest. No tu jest to. Tutaj. Tu jest to tu. Tutaj była ta babka. O! What's wrong with this place? Why did this happen to us? No one's fair anywhere. Look I... Look I am. I'm crazy? These things is I see at night. I don't know what to think. Ever since Charlie disappeared and Diane left. I must have hit a breaking point. I still keep looking. I still hear him something that cute little laugh. But she's been gone uh, nine years. Why does every day have to hurt you so much, Charlie? O! Ja pierdolę. Nienawidzę tych... Czemu tu musi być tak ciemno? Dobra, opuszczam to pomieszczenie. O, tam jest dom. Dobra, opuszczę to pomieszczenie w trybie natychmiastowym. Kurczę, neure.
Tu ja zaraz zawał, zajdę na zawał i chuj, więcej VADOSE nie pooglądacie. Out inside. O, tu można wejść. I chętnie wejdę. U, paliwo. Twój, twój stary, kurwa, paliwo wypije. Mhm. Yy. Okej. No kurde, ja już tutaj mógłbym zamieszkać, szczerze mówiąc. Już się nie ruszać w ogóle stąd. Tu... Pierdolę, ja się nie odwracam. Mm. He came for why didn't I listen? Listen. He was right. He said this would happen. Help me. He... Nie, nie, nic, coś tam, coś tam. He know how to end this. Come find me. Don't let him in. Co? Ej! Ej, ale co? No nie mówcie, że to był dopiero początek. Kurde. Nie. Nie godzę się na to, że to początek. Ja tu myślałem, że to jest połowa gry. Ja pierdolę. Okrutnie. Ale to jakieś... Ej, no coś tu za mną. Nie odwracam się. Mam to w dupie, nie odwracam się. Nie patrzę się w tył. Idę do przodu. Jestem kurwa zajebisty. Co tam jest? Co to kurde jest? Coś tu z ognicho walnął. Mogę zamieszkać tutaj? Jedna z ośmiu. Czyli jak myślałem, jak w starym Slenderze. Zbieramy kartki. I zaraz dostanę sraki. Nie no kurwa.
Jest druga kartka, to już kurwa po mnie. On, on, on już jest wkurwiony na mnie, że zebrałem tyle już kartek. On, on, on już idzie po moje dupsko po prostu. Ja się nie odwracam. Ja idę prosto w swoją stronę. Proszę nie jedz mnie. Jestem nieświeży. Proszę, zostaw mnie. Jeśli to mi się nie nagra, zabiję się. No za kurwa głupie siedzę, kible. Czemu kible są aż tak duże? Zaraz jebnę na zawał. Już się zgubiłem. Ale tu jest sam początek. Nie no kurwa, nie rób tak, nie odwracaj się. Bo on zaraz mi wywali na ryj. No to wtedy się zacznie darcie się. O, drzwi otwarte. Mhm. Dobra, dwie kartki były tutaj. Rozumiem, rozumiem. Idziemy dalej. No, taki... Z wyglądu to... O, kartka. Z wyglądu to wygląda jak trochę taki P. Oh. Nie odwracać się. Jak skąd mówiłem? Trochę to wygląda jak taki penis. O! O! Nara. Nara, kurwa, nie ma mnie, nie ma. Mordo. Wypierdalaj ode mnie. Nie, tu nie było. Dobra, czwarta kartka. Teraz opuszczam to pomieszczenie. Czemu myśli... O, samochód. Biorę samochód i rozjeżdżam tego śmiecia. Dziewiąta kartka, nara. On już jest na mnie zły. Ja to wiem. Wypad. On, on, on już, on już chce mnie zjeść. Kurwa, nie widziałem go nawet, ale okej. O, kartka. Ty psie! Zostaw mnie!
Ja chciałem tylko głupią kartkę. Boże, typie. To tylko głupia kartka. Yy. Nie, no i teraz kurwa zgubiłem. O, jest to kartka. Eee! Sorry, sorry, sorry. Już, już idę, już idę. Ja tylko po kartkę byłem. Bo wiesz, mi te kartki są potrzebne. Bo jestem... Moja postać to jebany idiota. Potrzebuje kartki. Nie wiem po co. A, tu już się wróciłem. Mnie nie pytaj. Ja mi te kartki nie są potrzebne. To są potrzebne w mojej postaci. Jak umrę, to pierdolę tą grę. I oddaję ją. Gdzie? Gdzie? Idź! O Jezu. Już mi się gorąco zrobiło. No nie, już tutaj byłem, to nie. Tylko nawet kurwa nie widzę. To czemu moja postać go widzi? Pojebane. A! Paszą won, suka. Kurczę, przepraszam za moje komentarze, że tak bardzo mało mówię, ale no. Ja tu walczę, żeby z- eee, zawału nie dostać. Bo wiecie, różnie to ze mną bywa. Zwykle Doki Doki, normalny Undertale. A teraz kurwa gram w Slendera jeba. Nego. Słyszę, że coś za mną jest. I zaraz zesram się. Ja śpiewam tutaj wam, bo tu flara fajna jest. A, a, za mną, za mną. Proszę nie odejdź. A, za mną. No co? No kurde. Co tam kartka była? Dobra, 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 dobra. A. Y, lubię, lubię tego. Jeść gumisie. Gumisie są dobre i słodkie. A on chce mi dupsko zgwałcić. To jest... Eee! Ja lubię jeść cukierki. Oraz kurwa ty. A wy widzowie co lubicie? O, i gdzie teraz? Find remaining. Co?
No. Gdzie teraz? A! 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 Idź! Idź! O. O. Czyli zebrałem wszystkie kartki. O mój Jezu. O Jezu. Wiecie co, widzowie, jak się zapisało progres? Ja już mi starczy. Zrobię z tego jeszcze jeden odcinek, jak chcecie. Jutro wyjdzie pewnie. Albo nie wiem, pojutrze. Ja już się... O Jezusie. Więc no. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka.